Dzień dobry, byki. Witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Przychodzę dzisiaj do Was z prognozą na miesiąc luty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zobaczymy, jakie energie, y, będą do Was przychodziły i co powiedzą, co powie nam tarot. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, więc weź to, co do Ciebie przemawia, a to, co nie, to zostaw. Niech to będzie dla Ciebie inspiracja albo dobra rozrywka. E, jeszcze dziękuję bardzo za wa-, Twoją obecność, za Wasze lajki, komentarze. To wszystko spowoduje, że, e, uwielbiam prowadzić ten kanał. To co, byki? Zaczynamy. Energia, jakie energie przyjdą dla byków w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego? Zobaczmy, praca i finanse. Szóstka pentakli. Uczucia, emocje, miłość. Pięć mieczy. Hm. Co warto zrobić? Osiem kielichów. A czym się nie zajmować? Co może o-, przenieść na później? Mamy pazia kielichów. I ogólna energia dla Was to rycerz pentakli. Możecie mieć, e, kochani, takie poczucie, że ten miesiąc, e, będzie Wam się bardzo powoli, e, tak ten dzień za dniem, tak dosyć będzie Wam się wlókł. I, e, powiem Wam szczerze, że ja mam tak właściwie, u mnie tak jest co roku, że ten luty wydaje się nie mieć końca. I Wy możecie mieć też takie, takie poczucie, że, że ten luty się ciągnie. Y, Co jeszcze? Wszystkie sprawy, jakie macie do załatwienia w miesiącu lutym, uważajcie, bez względu na to, czy to są sprawy, e, zawodowe, finansowe, uczuciowe, życiowe, towarzyskie, e, te wszystkie aspekty tego życia, będziecie mieć taką, takie też poczucie, że, e, nie przyspieszajcie niczego, że to się musi dziać w swoim tempie. Nawet jeżeli będziecie chcieli je popchnąć do przodu, to raczej przy tych kartach widzę, że, mm, słabo Wam to pójdzie, więc czasami jest tak, że wszystko wymaga swojego tempa i wszystko wymaga swojego czasu. I cokolwiek macie do zrobienia w lutym, to nie o to chodzi, żeby tak zupełnie zostawić i tym się nie zajmować. Nie, zajmujcie się tak, jak należy, ale nie przyspie-, nie starajcie się przyspieszyć, żeby to się zadziało szybciej. Czyli na przykład, nie wiem, czekacie na jakąś odpowiedź, to nie, nie maltretujcie tej drugiej osoby, mm, wydzwanianiem, że dlaczego jeszcze nie odpowiedziała, tak? Tylko spokojnie czekajcie.
Czy odpowiedź z urzędu, czy, czy yy, odpowiedź od szefa, czy odpowiedź od ukochanej, czy ukochanego. Dajcie, dajcie czas, niech to się wszystko spokojnie toczy. Dobrze, popatrzmy na pracę. Sześć pentakli. Sześć pentakli to jest taka karta trochę mniejszej, yy, harmonijna bardzo. Zwróćcie uwagę, czy, czy w pracy macie, że jest równowaga pomiędzy tym waszymi obowiązkami i y, tym, czego się od was wymaga. Czy, czy to jest, czy robicie swoje obowiązki, czy robicie jeszcze ponad to. Y, Warto dla niektórych z was się zainteresować i dokładnie wiedzieć, jakie są moje obowiązki w pracy. Tak, żeby właśnie nie dawać się nadużywać, czy nawet wręcz wykorzystywać. Także zwróćcie na to uwagę. Co jeszcze? Jeżeli ktoś na przykład potrzebuje poprosić o awans, albo szuka pracy, albo chce zmienić stanowisko, to jest dobry miesiąc. Tylko tak jak mówiłam na początku, nie spieszcie się. Złóżcie aplikację, szukajcie spokojnie, zajmujcie się tym, a bez takiego, wiecie, jak to się mówi, no takiego oddechu na plecach, nie? To, to tego nie, bo to się nie uda. Ci z Was, którzy myślą o jakimś kredycie, to dobry też miesiąc na składanie papierów i zajmowaniem się no, tych wszystkich formal, tymi wszystkimi formalnościami. I też mm, to jest taki dobry miesiąc, bo możecie dostać dobre warunki kredytu. Także i bank będzie zadowolony, i Wy będziecie zadowoleni. Ale to oczywiście nie wszyscy biorą kredyty, to jest tak dla być może części z Was. W finansach powiedziałabym tak, uważajcie w tym lutym, bo jeszcze trwają wyprzedaże, dziewczyny, <laughs> żeby nie przeszarżować z wydatkami, zakupo-, zakupami, żeby to na przykład przy-, wyznaczyć sobie jakąś kwotę, którą mogę wydać na i tego się trzymać, bo będzie, będzie, będziecie mieć, drogie byki, skłonność, choć wy twardo stoicie na ziemi i fajnie liczycie pieniądze, ale możecie mieć właśnie taką skłonność do pewnej przesady w, zakup-, w zakupach. I to Wam się będzie podobało, i ta torebka, i ten płaszczyk, i, i to, i to, i tamto, i ten kosmetyk, i w takiej dobrej cenie, a jak kupisz dwie, to coś tam. Rozumiecie? To uwaga, żeby się na to, na to nie złapać. Generalnie uważam, że w pracy powinien być dosyć spokojny, stabilny czas. Nie widzę tutaj jakichś wielkich zagrożeń. I e, ci, którzy p-, chcą e, poprosić o podwyżkę, to też dobry moment. Drogi szefie, zobacz, e, jakim jestem cennym pracownikiem.
Także to tyle. Jeśli chodzi o emocje i, ym, i uczucia. Przy tej karcie rycerza, rycerza y, monet powiedziałabym tak, no już sam obrazek, nawet intuicyjnie, intuicyjnie spójrzcie, no już <laughs> sam obrazek nie jest zbytnio optymistyczny, ale ja bym powiedziała tak. Możecie być trochę rozdrażnieni, już jesteśmy zmęczeni tą zimą, rozdrażnieni, e, zniecierpliwieni ci, którzy szukacie drugiej połowy, że jej ciągle nie ma. Tak zwanej oczywiście drugiej połowy, bo my wszyscy jesteśmy pełni. E, że gdzie jest ten, ten, ten ukochany, ta ukochana, co miał być, a go nie ma. Więc yy, i to Was może troszeczkę denerwować i frustrować, bo w tym lutym ja tutaj nie widzę, moi drodzy, moje drogie singielki, moi drodzy single, żeby coś się totalnie zmieniło. Ja bym bardziej, wiecie co, pielęgnowała w sobie taką energię, że okej, skoro tak ma być, to niech będzie, będę sama, sam i, i daję na to, na to przyzwolenie. I wtedy naprawdę, jeżeli odpuścisz tak ten mus posiadania partnera, partnerki, to zaczynają się dziać cuda, prawo przyciągania działa zawsze, bo jak myślimy ciągle, chcę, chcę, żeby on przyszedł do mnie, żeby gdzie jest ten mój ukochany, to, i, i to wynika i afirmujemy z tego lęku, dlaczego jego jeszcze nie ma, no to on się coraz bardziej oddala, a zaakceptowanie sytuacji, w której się znajdujemy, to pozwala nam przyjąć ze spokojem i z taką radością, wdzięcznością to, co mamy i robimy miejsce dla tej drugiej osoby. To tak mówię, żebyście się czymś zajęli, nie frustrowali w tym lutym, bo nie widzę tutaj w ogóle wielkiej miłości i też nie, wy nie będziecie jakoś tak strasznie skorzy do... Chociaż Dzień Walentego. Możecie być sfrustrowani, krótko mówiąc. W parach pary. W parach uwaga na kłótnie, na to, że być może zbyt dużo, duże masz oczekiwania wobec swojego partnera, wobec swojej partnerki. E, możecie, uwaga na słowa, możecie mieć do niego pretensje, że nie za bardzo się ta druga strona stara, że nie wykazuje takiego zaangażowania, o jakim wy, wy byście myśleli. I yy, od słowa do słowa może być fight, tak?
Raczej bym zalecała przy tym rycerzu pentakli i przy tej ósemce kielichów, co robić w takiej sytuacji, jeżeli już by do, dojdzie do jakiejś dynamicznej <laughs> wymiany poglądów, to moi drodzy, skupcie się na tym, nie bo ty, bo, bo, bo zawsze, bo ty ciągle, tylko na tym, co my możemy zrobić, żeby w tym powolutku, co, co nam przeszkadza być szczęśliwym, co, co nam w ogóle, dlaczego ta taka awantura miała miejsce, a co nam może pomóc, jak fajnie rozwinąć ten proces uzdrowienia relacji. Więc tutaj widzę to tak, no ten taki, no mimo że ten Walenty, to, to yy, pielęgnujcie to uczucie, które macie yy, ze swoim partnerem, pielęgnujcie je na głowę. Nawet jeżeli tam coś nie, nie, nie jest najcudowniej na świecie, to dostrzegajcie dobre, dobre strony waszego, waszej drugiej osoby. Okay? I to powinno pomóc, bo skupianie, co robić? Ja bym powiedziała tak, przy ósemce kielichów skupcie się właśnie na tym, co mi nie służy, co nie jest dla mnie dobre, co zarówno zdrowotnie, życiowo, związkowo, koleżeńsko, finansowo, na co ja wydaję pieniądze niepotrzebnie, na co, jak się odżywiam, co mi szkodzi, jak mogę to poprawić. I tutaj taka, żeby wejść z tą na wiosnę z taką nową energią odradzania się życia, tak bym powiedziała. Yy, analiza tego, co mi nie służy, drogi byku, lub kto mi nie służy. Yy, może zawsze chciałeś coś zrobić i zawsze to odkładałeś na, na, na zaś, jak to się mówi, a to teraz i to ci właśnie na przykład uzna, że ci to nie służy, więc może warto to zrobić. Yy, na przykład wyjechać na wakacje, to by ci dobrze zrobiło, drogi byku, jakieś kilka dni odpoczynku, bo uważam, że jesteś zmęczony i mm, możesz mieć zbyt duże oczekiwania wobec innych ludzi, wobec tego, co masz mm, i wobec tego, co osiągnąłeś, drogi byku. Dlaczego tak mało, a ta partnerka mógłby mieć inną, lepszą, albo no właśnie ona o mnie wystarczająco nie dba, albo on o mnie niewystarczająco dba, a wszystko tak w ogóle idzie ciężko i powoli jak po grudzie, a mam za małe mieszkanie, a, albo za duże mieszkanie, a w pracy mam tak jak mam. I nie koncentruj się na szukaniu dziury w całym, tylko koncentruj się na tym, żeby dostrzegać to, co masz i spokojnie zrób plan, jak, jeżeli masz takie marzenia jakieś, żeby ci było lepiej, żeby się lepiej ci się żyło, żebyś wyglądał lepiej, drogi byku, to zrób sobie plan strategiczny i do niego idź. Tak jak rycerz denarów. Ja bardzo lubię kartę rycerza denarów, bo on nigdy nie schodzi ze swojej drogi. Bardzo rzadko. Musiałby dostać wieżą w głowę, żeby spaść z konia. Tu akurat idzie. Ale idzie w, on wie, dokąd idzie, idzie w określonym kierunku i realizuje punkt po punkcie swoje potrzeby, marzenia, cele. I tak naprawdę to właściwie w tym jednym zdaniu może się zawrzeć cała, całe czytanie dla Ciebie, byku, na luty. Nie daj się zepchnąć ze swoich celów, ze swoich marzeń, ze swoich pragnień, potrzeb i je powolutku realizuj. Jeżeli jeszcze nie jesteś w, w trakcie realizowania, to zrób sobie plan i tym planem, wy byki, to dla Was jest dobre, bo wy, wy jesteście konsekwentne. Więc ja myślę, że tutaj macie ogromną szansę, żeby Wam się bardzo fajnie ten miesiąc potoczył. Co mi nie służy, albo na przykład zróbcie sobie też tak, taki pomyślunek w tej piątce mieczy, że może coś we mnie jest takiego, że nie mogę znaleźć tej drugiej osoby. Może w, we mnie są takie jakieś cechy, może jestem uszczypliwy, może jestem złośliwy, może jestem cyniczny. To wszystko w tej karcie jest. Może jestem nieszczery. Nie musicie się z tym nikomu zwierzać, samemu przed sobą dobrze jest sobie zrobić tak. Jaki ja byk jestem do innych ludzi? Co ja tak naprawdę myślę o mężczyznach? Czy co ja tak naprawdę myślę o kobietach? Czy mam o nich dobre zdanie, czy mam o nich złe zdanie? Czy dostrzegam w ludziach pozytywne strony, czy dostrzegam negatywne? On jest wredny, ona jest wredna, on jest głupi, ona jest głupia. Czy nie za bardzo, nie za dużo krytykuję? No to będąc w takich energiach trudno będzie, to ludzie od siebie będą też odchodzić.
Więc daj, zrób sobie taką analizę, drogi byku, jaki ja jestem. Tak sam ze sobą. I wtedy może właśnie warto zbudować strategię do zmiany. Uważaj na słowa, tak? Już, już ci tam leci jakiś dowcip ostry do koleżanki czy do kolegi, to przygryź język. Uśmiechnij się tylko do niego. Na głowę, na rozum bądź uprzejmy, miły, fajny. Naucz się tego, skoro nie umiesz. Bo jeżeli nie, nie zrobisz tego, to miesiąc będziesz właśnie sfrustrowany, złośliwy, nieszczęśliwy. Jaki jeszcze? Wszystko na nie. Przetransformatuj to wszystko na tak. Nie odchodzi do przeszłości. Zawołaj do swojego życia tak. Czyli pozytywy, dostrzegaj, czy twoja szklanka jest, zobacz, czy twoja szklanka jest do połowy pusta, czy do połowy pełna. I tym się kieruj. Tak, nawet jeżeli miałbyś to, drogi byku, robić na, na tak trochę na siłę, to bardzo serdecznie zachęcam Cię do tego. Uff, Boże, ciężko mi, Matko Święta. No dobra, ciężko mi, ale jest ładny dzień, oświeci słońce. Mm, mam ładną bluzkę, nie wiem, mam fajną kurtkę, o, to już jest fajnie, mam fajnych znajomych. O, rozumiecie, takie doenergotyz-, doenergetyzowywanie, Boże, co za słowo, się i y, wewnętrznie, i zewnętrznie. I też ruch. Ruch może być w tej ósemce y, pentakli, ale nie ekstremalny. Jeżeli zimę przesiedziałeś, byku, na kanapie, to teraz jak ruszysz biegać, to, to będzie <laughs> kontuzja. Zacznij od spaceru. I tutaj może, może być też taka informacja. Tak, jeżeli cię cisną jakieś myśli po głowie, byku, to idź na spacer. Powiedziała wróżka. Pozdrawiam Was, drogie byki, życzę Wam wspaniałego miesiąca. E, bądźcie silni i trzymajcie się, e, nawet jeśli to są takie malutkie niteczki, e, co jest pozytywnego. Bądźcie na tak, wykreślamy słowo nie. E, I cóż, subskrybujcie, lajkujcie, cieszę się, że jesteście, tak jak mówiłam, to mi dodaje skrzydeł. O, i ja się na przykład tak energe-, doenergetyzowywuję, tak? To jest chyba poprawne. Robiąc dla Was filmiki. Całuję Was mocno jeszcze raz. Do następnego. Pa! Pa!